Kto zastąpi Michała Probierza? Cezary Kulesza podał cztery nazwiska kandydatów w rozmowie z Radiem Z. Wszyscy są dostępni od zaraz. Jan Urban posiada niesamowity warsztat trenerski i ogromne doświadczenie. Potrafi odnaleźć się w trudnych warunkach i odbudować drużynę. Dotychczas w karierze trenerskiej zdobył pięć trofeów, jedno Mistrzostwo Polski, dwa Puchary Polski i dwa Superpuchary Polski. Jerzy Brzęczek to ogromne zaskoczenie. Prowadził już kadrę w latach dwa tysiące osiemnasty dwa tysiące dwudziesty jeden, ale dał się głównie zapamiętać ośmiu sekund milczenia Roberta Lewandowskiego. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przebywa na bezrobociu po tym, jak rozstał się z Wisłą Kraków. Adam Nawałka. Jego powrotu chciałoby wielu kibiców. Poprowadził reprezentację Polski do ćwierćfinału Euro dwa tysiące szesnaście, a ponadto odniósł historyczne zwycięstwo nad reprezentacją Niemiec. Jacek Magiera pozostaje bez pracy od listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku po tym, jak został zwolniony ze Śląska Wrocław. Ma ze sobą pracę w młodzieżowych kadrach reprezentacji Polski. A wy jak sądzicie, kto powinien zostać selekcjonerem reprezentacji Polski? Może macie jakiegoś innego kandydata?